Ustawa, która wyprzedzała swoją epokę, która dała podwaliny do przyszłych rozwiązań demokratycznych, to kierunek zmian w Polsce i na świecie. I dzisiaj w rocznicę tej konstytucji, ciesząc się z tej ustawy, która tworzyła historię Polski, która tworzyła wolną Europę.
To był ważny moment w dziejach Polski. Pokazywał Polskę jako kraj, który mimo trudnej sytuacji politycznej, geopolitycznej jest nowoczesny, dąży do swojego rozwoju, miał światłych ludzi, wykształconych, pracowitych.
Cieszymy się bardzo, że uczestniczą w tej uroczystości również młodzi ludzie, którzy przychodzą tutaj, żeby wrażenia patriotyczne swoje jakieś wyrazić poprzez swoją obecność, poprzez swoje zachowanie.
Jest taka nadzieja, która nigdy w sercu człowieka nie umiera. To nadzieja życia szczęśliwego i wiecznego. Z taką nadzieją wielcy Polacy spoglądali w przyszłość. Widzieli piękno i wielkość naszej ojczyzny.